Chow chow a shar pei. Porównanie ras. Dwie rasy o niewiarygodnie charakterystycznym wyglądzie. Nie pomylimy ich na pewno z innymi rasami, ale też o bardzo ciekawych charakterach. Zaczniemy jednak od wielkości, ponieważ wygląd, no to jak widzimy, bardzo coś charakterystycznego. Wielkość. Shar pei czterdzieści cztery do pięćdziesięciu jeden centymetrów i osiemnaście do trzydziestu kilogramów. Chow chow czterdzieści sześć do pięćdziesięciu sześciu centymetrów i dwadzieścia do trzydziestu dwóch kilogramów. Musimy pamiętać, że ze względu na sierść chow chow, chociaż wielkościowo jest zbliżony, to może wyglądać na psa większego, taki bardziej puchaty misiek. Chow chowy żyją od dziewięciu do piętnastu lat, shar pei troszkę mniej, dziesięć dwanaście lat, chociaż te dwanaście lat bywa, że jest przekraczane. Przejdźmy jednak dalej, czyli do charakteru. A ten charakter się troszkę od siebie różni. Shar pei, jeśli chodzi o potrzebę ruchu, chociaż nie potrzebuje tego ruchu zbyt dużo, to jednak pewną dawkę ruchu potrzebuje. Musi po prostu się poruszać, czy to długie spacery, czy to zabawa z nami. Chow chow jest tutaj podobnie. Nie jest jakimś psem, który wybitnie potrzebuje tego ruchu dużo, jednak dawka ruchu jest mu potrzebna, żeby nie miał problemów zdrowotnych, czy też żeby nie miał problemów oczywiście z psychiką. Jeśli chodzi o chęć potrzeby z człowiekiem, obie te rasy potrzebują naszego towarzystwa. Można powiedzieć, że chow chow jeszcze troszkę więcej. Shar pei są psami wiernymi, lojalnymi i chcącymi być obok nas. Chow chowy są bardziej psami niezależnymi, takie koty w ciele psa i też potrzebują człowieka. Tu nie chodzi o to, żebyśmy non-stop z nimi biegali, bawili się, tylko żebyśmy byli przy nich. Obie rasy potrzebują naszej obecności. To nie są rasy psów dla ludzi, którzy no po prostu nie lubią być przy tym psie, nie lubią, kiedy ten pies jest tuż przy nas. Jeśli chodzi o to, jak zachowują się względem nas, chow chowy nie są psami jakimiś wylewnymi, chętnymi do okazywania uczuć, do przytulania, do pieszczot. Jeśli już, no to powinniśmy być zaszczyceni, że ten dumny pies w ogóle zwrócił na nas uwagę. Shar pei lubi nam towarzyszyć, jest troszkę bardziej chętny do tych pieszczot, do tego kontaktu bliskiego z nami, ale też nie jest psem, który cały czas by się do nas przytulał. On też troszkę tego dystansu zachowuje. Dużo tutaj zależy od wychowania, od tego, jak był on wychowywany, traktowany od najmłodszych. Jednak shar pei jest troszkę bliżej nas.
Chow chow, chociaż jest cały czas przy nas, to jednak ten kontakt, bliskość z nami jednak odbywa się na troszkę większą odległość. Kontakt z dziećmi. Shar pei dobrze się dogaduje z dziećmi, ale lepiej z tymi troszkę większymi. A jeśli chodzi o tych mniejszych, no to musimy uważać, żeby to dziecko wiedziało, co mu wolno, w jaki sposób ma z tym psem wchodzić w korelację, tak to ujmijmy. Na co mu wolno, na co nie wolno. Jeśli chodzi o czałczały, to jednak jest to rasa, która chociaż dogada się z dziećmi, to nie ma na tyle dużo cierpliwości, żeby te kontakty były, można powiedzieć, polecane. Jak już to z naprawdę dosyć dużymi dziećmi, znającymi tego psa, wiedzącymi, co im wolno, to są psy dumne, one raczej nie spoufalają się z tymi dziećmi, nie jest to raczej rasa dla osób z małymi dziećmi, czy też troszkę większymi dziećmi. Jednak to nie jest ten typ ras. Jeśli chodzi o instynkt łowiecki, Shar pei raczej ten instynkt ma mały. Rzadko zdarza się, żeby pobiegł za jakimś małym zwierzątkiem. U chow chowów jest on troszkę bardziej widoczny. Jeśli chodzi o kontakt z innymi zwierzętami, chow chow raczej socjalizacja jest potrzebna. Bardzo, bardzo mocno potrzebna. Jeśli chodzi o kontakty z psami, no to potrzebne. Shar pei lepiej troszkę dogaduje się z psami, jeśli chodzi o koty, inne zwierzęta, to jednak Shar pei troszkę lepiej się dogaduje z tymi innymi zwierzętami, ale tu i tu jest bardzo mocno potrzebne wychowanie i socjalizacja. Jeśli chodzi o stróżowanie, Shar pei są dobrym wyborem, jeśli chodzi o psy stróżujące. Mają rezerwę do obcych, wiedzą, jak się zachowywać. Tutaj troszkę należy szkolenia, jak mają reagować w danych sytuacjach. Chow chowy też świetny wybór, jeśli chodzi o psa stróżującego. Nieufne wobec obcych, ale bez agresji, bardzo czujne. Jednak tu i tu musimy nauczyć je, jak mają reagować. I jeśli chodzi o naukę, to w przypadku chow chowów ta nauka nie jest taka prosta. Chociaż są to psy inteligentne, jeśli chcą szybko łapiące to, co chcemy im przekazać, to są jednak uparte, muszą widzieć sens w tym, co im przekazujemy, nie lubią monotonii, lubią postawić na swoim i Shar pei jest tu bardzo podobny. Uparty, lubiący robić to, co on chce, muszący mieć dużo motywacji, też nie Lubiący monotonię. To wychowanie, to szkolenie w przypadku obu ras jest dosyć ciężkie. To nie jest pies, który z chęcią wykona każde nasze polecenie. On będzie się zastanawiał, on raczej jest na nie niż na tak. To nie jest takie proste. I wychowanie tu i tu nie jest proste. Lubią stawiać na swoim. To nie są psy dla osób niedoświadczonych. Są to rasy o charakterze bardzo silnym, bardzo mocno chcą te psy stawiać na swoim. To nie są psy łatwe w wychowaniu. Dużo konsekwencji, bardzo dużo cierpliwości. Musimy im od początku przekazywać, co im wolno, co nie wolno, żeby nam nie weszły na głowę, żeby źle nie interpretowały naszych poleceń. Są to psy pamiętliwe. To wychowanie nie jest proste. To nie są raczej rasy na pierwszego psa. To są raczej rasy dla ludzi, którzy mają doświadczenie z psami, wiedzą sobie, jak radzić z takimi rasami. Jeśli chcesz tego psa na pierwszego, no będziesz naprawdę musiał się pilnować i pomoc kogoś z zewnątrz, jakiejś doświadczonej osoby jak najbardziej byłaby wskazana, no żeby po prostu było wszystko ok. Pielęgnacja. Shar pei, ta pielęgnacja jest stosunkowo prosta. Oczywiście oczy, paznokcie, zęby, uszy, ale to jak u wszystkich ras. To wyczesywanie, ta pielęgnacja jest naprawdę bardzo prosta. Jeśli chodzi o chow chowa, no jak widać, nie jest już tak prosto. Mocno linieją, jednak troszkę czasu musimy poświęcić, żeby wyglądały tak jak trzeba, żeby były zdrowe tak jak trzeba. Niestety musimy je nauczyć, żeby poddawały się tym zabiegom z chęcią. No nie jest to takie proste, o wiele trudniejsze niż w przypadku shar pei, ale też nie coś, co by było jakimś bardzo wielkim problemem. Jeśli chodzi o zdrowie, obie rasy stosunkowo zdrowe. W przypadku shar pei alergie, gorączka shar pei, niekiedy problemy ze stawami. Chow chow, uwaga na problemy skórne, na stawy i tak raczej rasy zdrowe. Odżywianie, obie rasy raczej nie mają problemów z odżywianiem. Raczej bym mówił, że z tyciem zdarzają się problemy, ale to jak w wielu rasach musimy myśleć, ile ruchu mają, ile potrzebują pożywienia i czy jesteśmy w stanie im to wszystko zapewnić. Więc dwie bardzo ciekawe rasy, bardzo ciekawie wyglądające i o bardzo można powiedzieć, trudnych charakterach. To nie są psy dla osób niedoświadczonych, dla niewiedzących, jak wychować, jak prowadzić psa, ponieważ one muszą być w odpowiedni sposób wychowane, prowadzone, muszą wiedzieć, jak się zachować. My musimy wiedzieć, jak im przekazać wiedzę, jak ten kontakt nas z nimi ma się odbywać. I chociaż jeśli wychowiemy je w odpowiedni sposób, to będą świetne psy, to jednak nie psy dla wszystkich. Nie psy dla całej masy ludzi. I musimy pamiętać, że ten wygląd, który kusi wiele osób, żeby kupić te psy, to nie wszystko. Wygląd wyglądem, ale musimy skupić się na zachowaniu, na charakterze, żebyśmy byli w stanie zapanować nad tymi psami, żeby były dobrymi towarzyszami, a nie żeby sprawiały nam problemy w wyniku naszej niewiedzy, nieumiejętności czy też braku czasu. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, spójrz na inne materiały, podziel się, opublikuj, pokaż znajomym, tak żeby ten inne materiały dotarły do jak największej grupy ludzi. Do usłyszenia ponownie.